Cześć, witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z długo oczekiwanym filmikiem. Proces ubiegania się o prawo jazdy w Kanadzie jest tak jakby złożony z trzech etapów. Pierwszym jest G1, czyli testy, potem jest G2 i na samym końcu jest Full G, czyli takie pełne prawo jazdy, które Wam pozwala poruszać się po drogach w Kanadzie. I może nie przedłużając, przejdziemy do pierwszego punktu. Pierwszy punkt to są wymagania. Ja mam przygotowaną tutaj kartkę z informacjami na ten temat. Tu mam jeszcze notatki, które robiłem dzisiaj w pracy dla Was, żeby wrzucić ten filmik Wam jak najszybciej. Miał to być car vlog, ale po przyjeździe z pracy stwierdziliśmy, że nie jedziemy na zakupy. Walmart może poczekać, pojedziemy tam jutro. Właśnie tam chciałem nagrywać car vloga, ale to myślę, że z car vlogiem też się pojawi niedługo na kanale. Pierwszy punkt to jest wymagania. Jakie wymagania trzeba spełnić, żeby ubiegać się o prawo jazdy w Kanadzie? Więc trzeba mieć 16 lat, trzeba przejść badanie wzroku i trzeba zdać pisemny egzamin testu G1 z przepisów i znaków drogowych. I teraz tak, osoby ubiegające się o prawo jazdy z Polski muszą przedstawić następujące dokumenty. Jest to paszport, jest to polskie prawo jazdy, jest to zaświadczenie, bardzo ważna rzecz, zaświadczenie o posiadaniu prawa jazdy dłużej niż 12 miesięcy, które zostało wystawione przez organ wydający te prawo jazdy w Polsce. Ewentualnie, jeżeli ktoś już jest w Kanadzie, może się ubiegać o takie zaświadczenie w konsulacie albo w ambasadzie polskiej w Toronto, ewentualnie w innym mieście. I to zaświadczenie nie może być wystawione później niż 6 miesięcy przed datą składania dokumentów na prawo jazdy kanadyjskie. A oprócz tego potrzebujecie tłumaczenie prawo jazdy wystawione przez tłumacza, który ma certyfikat ATIO. Co to jest ATIO? Napiszę Wam pod spodem i zrobię Wam linka do strony ATIO. I tak samo musicie też mieć przetłumaczone to zaświadczenie o posiadaniu prawa jazdy. Też musi być to tłumaczenie ATIO. No i oczywiście dokument poświadczający Wasz pobyt w Kanadzie. Może to być work permit, study permit, co tylko tam macie. Bardzo ważne jest też to, że oprócz tych tłumaczeń musicie mieć ze sobą oryginały. Oryginał prawa jazdy, przetłumaczone prawo jazdy, oryginał zaświadczenia, oryginalne zaświadczenie i przetłumaczone zaświadczenie. Oprócz tego paszport i te dokumenty, które wspomniałem wyżej. Teraz gdzie się składa dokumenty? Jeżeli chcecie zrobić prawo jazdy, udajecie się do Service Ontario, gdzie jest Drive Test Center. Teraz jak to przebiega? Idziemy sobie do Service Ontario, podchodzimy do okienka, mówimy, że chcemy zrobić prawo jazdy.
Osoba, która tam jest, daje nam numerek, dostajemy formularz, który musimy wypełnić. W międzyczasie oczekując na swoją kolejkę. Idziemy sobie usiąść, wypełniamy nasz formularz i czekamy, aż nasz numerek zostanie wyświetlony na tablicy. Po ukazaniu się naszego numerka na tablicy podchodzimy do okienka wyznaczonego na tablicy, na przykład A, B, C, D. Potem mówimy osobie, która jest w tym okienku, że chcemy zrobić prawo jazdy. Oddajemy dokumenty, które mamy przygotowane i formularz. Osoba, która odbiera dokumenty, sprawdza je i wprowadza informacje do komputera. Gdy wszystko jest ok, nasze dokumenty zostały sprawdzone, możemy podchodzić do egzaminu na prawo jazdy. Zostajemy poproszeni o wykonanie testu wzroku. Przykładamy naszą twarz, nasze oczy do takiego podwójnego okulara jak od mikroskopu i w tym urządzeniu jest badany nasz wzrok. Polega to na tym, że pani zapala nam światełko po lewej stronie albo po prawej stronie i my musimy jej powiedzieć, po której stronie je widzimy. Potem drugim takim etapem jest badanie wzroku z przysłoniętym jednym okiem i czytamy wtedy literki, tak jak po prostu u okulisty. Jeżeli to jest sprawdzone, pani mówi, że ok, jest wszystko w porządku, jest wykonywane nam zdjęcie. Co ważne, nie musimy brać żadnego zdjęcia ze sobą, żadnych testów od lekarza, nic takiego, nie musimy za to ekstra płacić. Po zrobieniu testu wzroku i zdjęcia dostajemy test z 20 pytaniami z przepisów drogowych i 20 pytaniami z znajomości znaków drogowych. Idziecie sobie do biureczka na uboczu i rozwiązujecie test. Na wykonanie testu macie nieograniczony czas, możecie tam siedzieć cały dzień. Żeby zdać egzamin, możecie zrobić 4 błędy w pierwszej części, czyli 4 błędy w części ze znakami i 4 błędy w części z przepisami drogowymi. Czyli tak naprawdę z tych 20 musicie zrobić 16 i 16 dobrze. To jest dość duży margines błędu. Potem oddajemy test do osoby, która nam go dała, ona go sprawdza. Sprawdzenie polega na tym, że przykłada pani po prostu taki próbnik. Jeżeli wszystkie odpowiedzi się zgadzają, to ona to widzi od razu. W ciągu 5 minut mamy sprawdzony test. Jeżeli wszystko jest dobrze, pani nam wypisuje, powiedzmy mieliśmy 2 błędy, pani nam wypisuje te błędy. Może się zapytać, czy chcecie znać poprawną odpowiedź. Ale jeżeli wszystko się zgadza, test jest zdany, zostanie Wam wydrukowane prawo jazdy, które wygląda tak. Jest to po prostu kartka papieru. Jest to po prostu kartka papieru z Waszymi danymi, z Waszym numerem prawa jazdy. A prawo jazdy takie plastikowe dostaniecie pocztą, to zostanie przesłane w ciągu 2 tygodni i tak naprawdę macie prawo jazdy. Teraz opłaty za prawo jazdy jest to obecnie 146 dolarów kanadyjskich i opłata zawiera w sobie opłatę za test pisemny, czyli to o czym mówiłem wcześniej, test drogowy oraz wydanie prawa jazdy na 5 lat. W Kanadzie prawo jazdy jest wydawane na 5 lat. I teraz tak, macie zdany test i macie już prawo jazdy G1. Co to Wam daje?
Prawo jazdy G1 jest to prawo jazdy, które jest obwarowane ograniczeniami. Ja sobie przygotowałem taką notatkę o tych właśnie ograniczeniach i obowiązkach kierowcy z G1. A więc tak, prawo jazdy z G1 upoważnia Was do prowadzenia auta. Pierwszym obowiązkiem kierowcy, który posiada prawo jazdy G1, jest prowadzenie auta w obecności drugiej osoby, która ma prawo jazdy Full G dłużej niż 4 lata. 4 lata albo dłużej. Ograniczeniami kierowcy z kategorią prawa jazdy G1 jest to tak. Zero alkoholu we krwi. Nie możesz jeździć od północy do 5 rano. Nie można się poruszać po autostradach z serii 400, czyli 401, 407, 427 są to główne autostrady w Toronto. Oprócz tego wszyscy pasażerowie, którzy są w aucie, muszą mieć zapięte pasy, no ale to jest chyba normalne. Okres obowiązkowej jazdy G1 jest 12 miesięcy, po czym możecie się ubiegać o prawo jazdy G2. Ale właśnie w tym momencie jest Wam potrzebne zaświadczenie. Zaświadczenie z Polski. Polska z Kanadą mają podpisaną umowę, że nie przepiszą Wam Waszego prawa jazdy, czyli nie wydadzą Wam prawa jazdy kanadyjskiego na podstawie polskiego prawa jazdy, ale jeżeli podejdziecie do egzaminu na G1, podacie wszystkie dokumenty, dołączycie to zaświadczenie, które macie z Polski albo z konsulatu, albo z ambasady, upoważnia Was to do tego, że nie musicie przechodzić przez tą całą drogę tych trzech punktów. Po prostu po zdaniu G1 jesteście zobligowani do podejścia do praktycznego testu z jazdy na full G, bez punktu G2, ale tylko raz. Jeżeli to się nie uda, musicie podchodzić tak jak każdy, który dopiero co ubiega się o prawo jazdy w Kanadzie, czyli G1 pierwsze, 12 miesięcy musicie jeździć na G1. Potem przechodzi test drogowy G1. Po zdaniu tego testu otrzymujecie prawo jazdy G2. I teraz G2 to też jest kategoria, która jest obwarowana ograniczeniami. Prawo jazdy klasy G2 upoważnia Was do tego, że możecie jeździć samemu, możecie jeździć po wszystkich drogach, również highwayach w serii 400, ale ograniczenie jest takie, że mieć więcej niż 19 lat. Okres obowiązkowej jazdy na G2 to również jest 12 miesięcy, po czym podchodzicie do egzaminu praktycznego klasy G2, czyli to już jest jeżdżenie po highwayach, zmienianie pasów i tak dalej.
Po zdaniu tego testu drogowego dostajecie prawo jazdy klasy G, Full G, co jest równoznaczne z takim prawem jazdy w Polsce, czyli możecie jeździć samochodami osobowymi, małymi ciężarówkami, pick-upami. Możecie jeździć po wszystkich drogach, możecie mieć pasażerów w aucie i tam jeszcze jest coś, że możecie mieć ileś tam alkoholu we krwi, ale ja tego nie polecam po prostu. Jeżeli jeździmy, to nie pijemy, tak? Takie jest moje zdanie. Jeżeli przyjeżdżacie do Kanady i macie prawo jazdy z Polski, musicie się liczyć z tym, że teoretycznie możecie jeździć przez 3 miesiące na polskim prawie jazdy. Ale w praktyce wygląda to tak, że jeżeli nie macie prawa jazdy kanadyjskiego, to ani nie wypożyczycie samochodu. Jeżeli przyjeżdżacie tutaj do pracy i szef będzie skory wam udzielić to auto, to będziecie musieli zapłacić za nie ubezpieczenie, co jest tak naprawdę bardzo kosztowne, bo ubezpieczenie w Kanadzie często jest to dla młodych osób, które przyjeżdżają, ponad 2,5 tysiąca dolarów kanadyjskich na rok, gdzie to jest rozłożone w miesięczne raty. Ale tak naprawdę ludzie boją się pożyczać auta, ponieważ jeżeli cokolwiek się stanie, dojdzie do jakiejś kolizji, to też właścicielowi auta zostaną podniesione składki. Ludzie się po prostu tego boją i tak naprawdę aut nie pożyczają. A jeszcze kwestia międzynarodowego prawa jazdy. Nie róbcie takiego błędu, który zrobiłem ja. Przyjeżdżając tutaj do Kanady, wyczytałem gdzieś w internecie, że na polskim prawie jazdy mogę jeździć 3 miesiące, ale na międzynarodowym zrobionym w Polsce będę mógł jeździć pół roku. To jest nieprawda. Nikt nie honoruje międzynarodowego prawa jazdy z Polski. Nikt wam nie wypożyczy na podstawie tego prawa jazdy samochodu, żadna kompania. Nie ma takiej opcji. Jeżeli macie tutaj rodzinę, no to wiadomo, po rodzinie ktoś wam to auto może pożyczyć, tak? Ale jeżeli możecie jeździć 3 miesiące, to po 3 miesiącach możecie składać dokumenty na prawo jazdy kanadyjskie i to jest najlepsze rozwiązanie. Dlatego, że ten 3-miesięczny okres czasu was obowiązuje. Musicie być 3 miesiące tutaj w Kanadzie, po czym możecie składać dokumenty na prawo jazdy w Kanadzie. Tutaj są szkoły, które uczą młodych kierowców jazdy, ale tak naprawdę to nie jest wymagane. Składając dokumenty na prawo jazdy kanadyjskie, nie jest od was wymagane ukończenie kursu na prawo jazdy, jak to jest w Polsce. Jeżeli ktoś posiadał prawo jazdy z Polski, może pożyczyć auto od rodziny, jechać do ośrodka, zrobić sobie G1, czyli ten pierwszy etap i potem już jako kierowca wrócić tym autem do domu. Ewentualnie tu w Kanadzie, tu w Toronto bardzo dużo jest takich osób, które zajmują się tak jakby Tak jakby szkoleniem kierowców, ale tak naprawdę wynajmuje się ich tylko na egzamin. Jeżeli nie macie auta, dzwonicie do takiego człowieka, on zabierze was na G1, zabukuje wam drive test na jazdę. Z reguły to trwa około 3 miesięcy w Toronto, a jeżeli chcecie to zrobić szybciej, trzeba jechać gdzieś dalej na północ i tam w tych mniejszych miejscowościach jest to robione szybciej. I mało tego, wy zdajecie na jego aucie. On jest ubezpieczony i tak jakby nie ponosicie żadnej odpowiedzialności. No ale wiadomo, jeżeli macie prawo jazdy, to nic takiego się nie stanie, tak? Ja rozumiem stres i tak dalej. To wszystko jest do przejścia. Po prostu jeżeli ktoś bardzo chce i chce mieć prawo jazdy w Kanadzie, to zdobędzie, to nie jest żaden problem. Test na drodze, test drogowy pierwszy polega na tym, że po prostu jedziecie sobie z taką osobą, która wam udostępnia auto na wcześniej umówiony termin. Parkujecie sobie auto na parkingu, idziecie do środka, mówicie, że ja miałem dzisiaj zabukowany drive test, ok, tam wypełniacie papierki i idziecie do auta. Siedzicie sobie w aucie, macie przygotowane auto, lusterka i tak dalej. Podchodzi do was egzaminator, prosi was o to, żebyście załączyli światła, sprawdza wam światła przednie, tylne, kierunkowskazy i klakson. Bardzo dziwne, nie wiem po co, ale sprawdza. Dla niego wtedy auto jest sprawne, jeżeli posiada światła z przodu, światła z tyłu, kierunkowskazy i klakson. Dziwne, nie? Ja też tak myślę. Okej, i wsiada do waszego auta i wam mówi, jedziemy tutaj, jedź prosto, skręć w prawo, na najbliższych światłach skręć w lewo, na, nie wiem, no tu nie ma rond, ale na skrzyżowaniach, wykonując manewry na skrzyżowaniach, patrzy, jak zmieniacie pasy. Na przykład każe wam wykonać parkowanie, czy to równoległe, czy to prostopadłe. Koperty tak jakby na mieście nie ma. Po powrocie z tego drive test, w jechaniu do miejsca, z którego wyjeżdżaliście, będą ustawione dwa pachołki i tam będziecie musieli zaparkować. Taki przykład z mojego drive test. Ja zdawałem na Toyocie Yaris chyba. Na jakiejś małej Toyocie, bardzo fajne autko. Właśnie też od osoby, która zajmuje się tym, tak? Po prostu zadzwoniłem, umówiłem się na spotkanie, dogadaliśmy się i po prostu ktoś mi pomógł. Dlatego teraz do Was z tym przechodzę, że jest taka możliwość. W polskich gazetach na przykład są osoby, które ogłaszają się, że pomogą zdobyć prawo jazdy, udostępniają swoje auto. I wiecie, ja robiłem kopertę, parkowałem tą Toyotę Yaris, a tam miałem miejsca co najmniej na stara z przyczepą. Nie ma takich wymogów jak w Polsce, że chodzi egzaminator i mierzy wam ile wam jest od linii, czy tu jest, jak tu jest centymetr, a tu jest 2, no to już nie zdaliście, tak? Ja zaparkowałem tą Toyotę na środku między tymi dwoma pachołkami, a mówię, tam by wszedł spokojnie start z przyczepą. Tak więc nie macie się co bać. Tak samo nie bójcie się testów.
Testy są banalnie proste. Czasami są tak głupie pytania. Ja wam wkleję gdzieś tutaj jakieś przykładowe pytanie z książki, takiej, którą przygotowujecie się do egzaminu. O, bardzo ważna sprawa. Dla osób, które nie czują się jakoś mocne w języku angielskim, jest możliwość rozwiązywania tych testów po polsku. Dostajecie pytania po polsku, odpowiadacie na pytania i jest załatwione, tak? Czasami te tłumaczenia tych pytań są tak debilne, naprawdę. Wkleję wam jakiś przykład, normalnie będziecie się śmiać razem ze mną, że takie pytania są. Ale to są pytania na intuicję. Jeżeli macie prawo jazdy polskie prawo jazdy, nie ma problemu, żebyście zdali ten test. Uwierzcie mi, znaki są bardzo podobne. Występuje kilka znaków, których w Polsce nie ma, na przykład znak always stop, tak? Czyli wszyscy się zatrzymujemy i od skrzyżowania odjeżdża pierwszy, który się zatrzymał. W Polsce czegoś takiego nie ma, bo mi się wydaje, że jakby tam dojechali wszyscy, to nagle by wszyscy zruszyli i by było wielkie boom na środku skrzyżowania. A tu jest trochę inaczej. I tak naprawdę wszystkie znaki są takie same. Przepisy różnią się takimi niuansami, kruczkami, ile musicie czekać na przejście na prawo jazdy z G1 na G2, powiedzmy, co trzeba zrobić, jak uzbieracie 9 punktów, jak po prostu się ich pozbyć, czy no po prostu takie są niuanse, to nie są jakieś tam wyszukane pytania z dziedziny prawa ruchu drogowego i tak dalej. To jest po prostu proste, jeżeli ktoś jeździ w Polsce, czy nawet w UK. Odnosząc się do pytań o prawo jazdy osób przebywających w UK, to powiem Wam tak, że jest o tyle lepiej dla Was, bo na przykład Irlandia Północna tak nie ma i Polska też tak nie ma. Wy przyjeżdżacie do Kanady, jesteście tutaj 3 miesiące, idziecie do Drive Test Center i na podstawie waszego brytyjskiego prawa jazdy zostaje wam wydane kanadyjskie prawo jazdy. Tak więc nie musicie zdawać żadnych testów, nie musicie nic przedstawiać żadnych specjalnych dokumentów. Po prostu macie prawo jazdy w UK, Kanada jest krajem bardzo blisko związanym z UK i wprowadzili takie udogodnienia dla ludzi, którzy mają brytyjskie prawa jazdy. Po prostu łeb w łeb, wymieniacie się. Oddajecie brytyjskie prawo jazdy, dostaniecie kanadyjskie. Koniec. Załatwione. Dobra, to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik okaże się pomocny. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie na dole. Ja na każdy komentarz odpowiadam.
Zapraszam Was na Instagram, tam się pokazują zdjęcia. Jest to jakaś tam nowość. Łatwiej mi jest czasami pstryknąć zdjęcie telefonem, wrzucić Wam jakieś ciekawostki, niż nagrywać o tym film. Ale oczywiście, jeżeli macie jakieś sugestie co do filmów, zapraszam do pisania wiadomości prywatnych, zapraszam do komentowania. A na dzisiaj dziękuję bardzo i do zobaczenia w następnym filmiku.